Jesteśmy tuż po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. Kto Pani zdaniem dzisiaj skradł show?
Wiesz co, ja jakby wypowiadając się słowami, powtarzam to, co powiem ocenę, co moje oceny też mówią i tego się bardzo trzymam. Dzisiaj rzeczywiście dziesiątka, moim zdaniem zasłużona dla Michała i Magdy. To było bardzo dużo dobrych tańców dzisiaj, ale kiedy oni zatańczyli, ja miałam ciarki. I to u mnie jest taki dobry objaw, bo ja widzę, o, poprawnie, poprawnie, tu wszystko dobrze, dobrze, dobrze. I raptownie już przestaję patrzeć na tą poprawność, tylko na to, co czuję. I jak czuję, że serce mi bije mocniej i się trzęsę, to ja wiem, że to jest to. I dzisiaj Michał to spowodował, zresztą myślę, że u wszystkich sędziów, ponieważ dostał 4 dziesiątki i tego by nie było, gdyby nie zatańczył tak świetnie i technicznie, ale też od strony artystycznej.
Internauci rozpisywali się na temat tego tańca i napisali, że to jest Vanessa Aleksander w męskiej wersji. Czy pani się z tym zgadza? Bo taniec również bardzo podobny.
Wiesz co, no, jeżeli mają ochotę, zawsze internaci, moim zdaniem ciekawe, szukają jakieś porównania, jak najbardziej. Tak, faktycznie teraz sobie uzmysłowiłam, że Vanessa też tańczyła paso, rzeczywiście, i też pięknie.
I też było ole na początku.
Tak, o proszę. Ale wiesz, to aż też nie doszukiwałabym się jakichś porównań, po prostu jedno i drugie paso doble było świetne.
Pani Iwono, ogromnym zaskoczeniem było dołączenie Agnieszki Kaczorowskiej w roli tancerki w tej edycji. Jak pani w ogóle się czuje z tym faktem, że ona jest tutaj w waszej rodzinie Tańca z Gwiazdami po tych wszystkich słowach, które wypowiedziała w stronę jury?
Wiesz co, ja wyznaję taką zasadę troszkę w życiu, którą ściągnęłam od doktor Ewy Wojdyło-Osiatyńskiej, że po to oczy są z przodu, żeby nie patrzeć, co było z tyłu, nie wracać do tego. Absolutnie witam Agnieszkę w tym programie, tak jak wszystkich innych tancerzy. I wiesz co, ja już zapominam o takich rzeczach, które czasami są wywołane emocją. Proszę pamiętać, że wtedy Agnieszka chciała być w programie Taniec z Gwiazdami, chciała być jurorem, nie dostała się. Więc myślę, że te emocje, które nią targały, pewnie jakaś złość, jakiś zawód, może troszkę zazdrość wysunięta w naszą stronę, która czasami się łączy z podziwem i ten podziw później przechodzi właśnie w tą złość do tej osoby. Więc to wszystko powoduje, że te emocje no tam odbierają nam trochę rozumu i tam coś powiemy, rzucimy, ale to są chwile. I ja, wiesz, w danym momencie, ja jestem bardzo podobna, też czasami reaguję tak emocjonalnie, ja potem żałuję, może Agnieszka żałuje, nie wiem, nie rozmawiałam, ale ja już nie, ja to już, wiesz, zostawiam, było, minęło, teraz jest tu, świetnie się prezentuje, świetnie wygląda i świetną pracę zrobiła z Filipem.
Powiedziała pani, że nie rozmawiałyście. Nie było.
Nie, jeszcze nie zdążyłyśmy. Wiesz co, tak naprawdę ja tu jeszcze z nikim nie rozmawiałam, oprócz Filipa, wyjątkowo jej partnera, którego po prostu spotkałam na korytarzu przez przypadek, ale rzeczywiście ani z żadną gwiazdą nie rozmawiałam, ani z żadnym tancerzem przed. Pewnie już teraz, wiesz, bo ten pierwszy odcinek jest taki, że jednak, wiesz, każdy jest skupiony na sobie, nikt tam nie szuka, wiesz, gdzieś rozproszenia, więc ja rzeczywiście z nikim nie rozmawiałam i nikogo nie spotkałam.
A czy pani zdaniem z ust Agnieszki powinno paść przepraszam? Bo jednak jest w tym programie, stoi przed waszym stołem jurorskim, jej taniec jest oceniany przez was i trochę mam wrażenie, ta atmosfera jest gęsta mimo wszystko.
Wiesz co, ale nie wiem, kogo by miała w sumie przepraszać, bo akurat mnie osobiście nie obraziła, no ogólnie o jury rozmawiała, no, może coś do Tomka, ale Tomek jest podobny jak ja, on to wszystko, wiesz, zostawia trochę. Nie oczekuję jakoś specjalnie przeprosin. Może jak z nią porozmawiam, to ci powiem, naprawdę, bo ja myślę, że dojdzie, no wiesz, to jest pierwszy odcinek, że dojdzie do jakiejś rozmowy między mną i Agnieszką, ale ja z nią porozmawiam naprawdę, normalnie, jak kobieta z kobietą, kobieta starsza z kobietą młodszą. Nie, nawet nie sądzę, żebym tak, wiesz, podeszła do niej i powiedziała, oczekuję przeprosin, nic nie oczekuję.
Ale nie jest tak, że Agnieszka was unika.
Nie, nie, naprawdę nie, drodzy Państwo, jak Wam powiedziałam, ja spotkałam przed programem jedną gwiazdę Filipa. Koniec, z nikim nie rozmawiałam. <laughs>
Pani Iwono, dziękuję pięknie za rozmowę. Zobaczymy, co się wydarzy w następnym odcinku i śledzimy losy gwiazd.
Tak. I śledzimy. A jak z Agnieszką porozmawiam, to przyjdź, to ci powiem. I przyjdź do mnie i ja powiem, o czym była rozmowa. Zobaczymy.
To zobaczymy za tydzień.
Tak jest.
Dziękuję.
<laughs> Jak będzie czas. Dziękuję bardzo.